Witam wszystkich. Otwieram posiedzenie Komisji Rewizyjnej. Proponowany porządek.
Na kalendarzu się.
Przyjęcie protokołu z poprzedniej Komisji Rewizyjnej. Informacji na temat ochrony przeciwpożarowej na terenie gminy Tłuszcz udzieli pan Sławomir Pióro. Sprawy bieżące, wolne wnioski i ustalenie terminu następnego posiedzenia 21 maja 8:30. Proszę sobie zerknąć
Który termin?
kalendarze. 21, 8:30. Czy widzę, że pan
Tak.
Sławomir Pióro, podinspektor do spraw obronności i zarządzania kryzysowego Urzędu Miejskiego w Tłuszczu, jest pismo skierowane Tłuszcz dnia 12 maja 2014 roku. Pan Tadeusz Groszek, przewodniczący Komisji Rewizyjnej, do Szanowny Panie Przewodniczący w nawiązaniu do wniosku. Aha, także tutaj to sobie zapoznamy się. Widocznie pan Pióro dzisiaj nie pracuje, tak? I na piśmie.
No nie mógł dzisiaj, bo przepraszał, że akurat...
Aha.
Nie wiem, ja nie pytałam, czy dlaczego nie mógł.
Dobrze, tutaj...
Powiedział, że nie może być.
Nie no, w porządku.
W piśmie powinien zresztą będzie, jak nie, to przyjdzie.
Na piśmie jest przedłożona tutaj.
Że gdyby coś tam jeszcze, to się w innym terminie.
Dobrze, dobrze. Nie no, widzę tutaj zestawienie wyjazdów Ochotniczych Straży Pożarnych w powiecie Wołomin. Tu jest...
No są specjaliści druhowie, to oni tutaj.
Tak, tutaj, no dobrze, to zapoznamy się z tym pismem już w tym punkcie porządku, jak już dojdziemy. To także teraz, Mirek, prosiłbym Cię, byśmy zapoznali się może z protokołem z poprzedniego posiedzenia komisji.
Mhm. Protokół nr 120 2014 z Komisji Rewizyjnej z dnia 5 maja 2014 roku. Obecnie pełen skład, ponadto w posiedzeniu uczestniczyli Paweł Marcin Bednarczyk, burmistrz Tłuszcza. Otwarcia posiedzenia dokonał przewodniczący, zaproponował następujący porządek. Przyjęcie protokołu z poprzedniego posiedzenia komisji, omówienie sprawozdania z wykonania budżetu gminy Tłuszcz za 2013 rok, sprawy bieżące, wolne wnioski, ustalenie terminu kolejnego posiedzenia. Protokół nr 119 z dnia 22 kwietnia 2014 roku został przyjęty. Komisja dokonała analizy sprawozdania z wykonania budżetu gminy za 2013 rok i opinię wyda po dostarczeniu przez Panią Skarbnik pozostałych dokumentów, bilansów i po ich szczegółowym omówieniu. Komisja zwraca się do przewodniczącego Rady z wnioskiem w załączeniu o wydanie upoważnienia do przeprowadzenia trzydniowej kontroli w Urzędzie Miejskim w Tłuszczu w dniach 14-16 maja 2014 roku pod nazwą Wykorzystanie środków finansowych w 2013 roku na promocję gminy oraz bieżąca działalność Wydziału Promocji. Pan Tadeusz Sasin, przewodniczący Komisji Oświaty, Kultury i Zdrowia, poinformował, że komisja spotkała się z dwoma sołtysami i grupą inicjatywną. Wspólnie zostało określone miejsce, w którym ma stanąć pomnik, o który ta Grupa wnioskowała. Uroczystości związane z odsłonięciem pomnika na cześć dowódcy AK i pani Anny Walentynowicz mają być przesunięte na drugie półrocze bieżącego roku.
W szufladzie leży, ale to nic, ja pójdę.
Odnośnie nadania nazwy drodze nr 430902 w miejscowości Kury Aleja Anny Solidarność wszyscy mieszkańcy wyrazili zgodę i takie nazewnictwo zaakceptował Instytut Pamięci Narodowej.
Trzeba ci potem zamknę.
Radny Szydlik uważa, że w takiej sytuacji wnioskodawcy lub gmina powinni skontaktować się z panem synem pani Anny Walentynowicz i ewentualnie z Solidarnością, czy taka nazwa jest przez nich akceptowana, ponieważ pani Anna, pomimo że jest zasłużona dla Solidarności, to nosiła nazwisko Walentynowicz. Jeśli chodzi o pomnik, to zdaniem radnego forma artystyczna pomnika będzie w słaby sposób upamiętniać postaci i wydarzenia. Przewodniczący komisji zwrócił się z zapytaniem do burmistrza, czy zostały podjęte jakieś działania odnośnie dwóch pism do nauczycielek ze szkoły od nauczycielek ze szkoły z Jasienicy dotyczących lekcji języka polskiego i lekcji religii oraz panującej w szkole atmosfery. Burmistrz odpowiedział, że nie jest w stanie odnieść się do treści tych pism, ponieważ ich nie czytał, były one skierowane do przewodniczącego rady. Jeśli chodzi o szkołę, to poinformował, że zakończyła się kontrola PIP-u. Jutro ma być kontrola sanepidu, a w środę nadzoru budowlanego. Dopiero po zakończeniu tej kontroli burmistrz będzie mógł się wypowiedzieć. Odnośnie lekcji języka polskiego burmistrz w tej chwili nie ma dostatecznej wiedzy, aby móc się wypowiedzieć, ale odnośnie lekcji religii wyjaśnił, że proboszcz parafii lub w tej chwili obecny administrator deleguje osoby do nauczania religii w szkole, ksiądz biskup daje misję kanoniczną i taką osobę dyrektor może zatrudnić. Odbyła się dyskusja i ustalono, że pismo zostało skierowane do przewodniczącego Rady i Komisji Oświaty, Kultury i Zdrowia i właśnie ta komisja jest najbardziej kompetentna wyjaśnić tę sprawę. W dalszej rozmowie z burmistrzem radni pytali o kiedy ruszy budowa przyłączy kanalizacyjnych na osiedlu Słoneczna, zapytał radny Groszek. Burmistrz odpowiedział, że dzisiaj została podpisana umowa z wykonawcą. Czy w przypadku niezbycia nieruchomości w mieście budowa chodnika i placu zabaw na osiedlu Klonowa Norwida w bieżącym roku może być realizowana z innych środków finansowych, zapytał Szydlik, radny Szydlik. Burmistrz odpowiedział, że jest jeszcze za wcześnie na takie rozważania. Co z przyjęciem pozostałych dzieci do przedszkola w Jasienicy, skoro przyjęto tylko 50% oczekujących na miejsce, zapytał radny Szczotka. Burmistrz odpowiedział, że aby zaspokoić potrzeby, trzeba będzie uruchomić jeszcze jeden oddział. W związku z planowanym na 10 maja bieżącego roku otwarciem SUW w Kozłach radny Dariusz Kurt zgłosił potrzebę wykoszenia trawy wokół i naprawienia uszkodzonego przęsła ogrodzenia. Burmistrz odpowiedział, że wspólnie z dyrektorem ZGKI w Tłuszczu był dzisiaj na terenie i wszystkie te prace będą wykonane przez ZGKI w Tłuszczu. Czy w tym roku będzie ogłoszony przetarg na Wiejski Dom Kultury w Miąsym, zapytał radny Sobczak. Burmistrz odpowiedział, że ma być zapytanie ofertowe. Radny Mirosław Szczotka poinformował, że chciałby przywrócić do stanu pierwotnego pomieszczenia w budynku OSP w Jasienicy zajmowane dotychczas na potrzeby przedszkola i na ten cel potrzebna będzie kwota około 15 tysięcy złotych i zwrócił się do burmistrza o zabezpieczenie tych środków w budżecie gminy. Poinformował również, że w budynku OSP w Jasienicy jest jeszcze do wydzierżawienia powierzchnia 100 m2 z przeznaczeniem pod usługi i jak na razie nie ma chętnych. Burmistrz na obecną chwilę nie widzi takiej możliwości. Burmistrz zaprosił radnych do uczestnictwa w otwarciu SUW-u w Kozłach w dniu 10 maja 2014 roku i obchodów jubileuszu 30-lecia istnienia ZGKM w Tłuszczu. Do komisji wpłynęła następująca korespondencja.
Obwieszczenie burmistrza Tłuszcza zawiadamiające, że w dniu 29 kwietnia 2014 roku na wniosek firmy Pietrostal z Dobczyna została wydana decyzja środowiskowa o uwarunkowaniach zgody na realizację przedsięwzięcia polegającego na budowie i rozbudowie istniejącego punktu skupu metali o punkt zbierania i demontażu pojazdów wycofanych z eksploatacji oraz punkt odbioru zużytego sprzętu elektrycznego i elektronicznego na działce nr 373/2 przy ulicy Zaściankowej 1 w Tłuszczu. Załącznik nr 1 do protokołu. Radny Mirosław Sobczak odczytał komisji odpowiedź Koła Łowieckiego Czajka na pismo do nich wystosowane w sprawie szkód wyrządzanych rolnikom przez dziki. Przewodniczący Koła Łowieckiego pisze, że to nie dziki ingerują w środowisko, tylko ludzie. Zdaniem radnego taka odpowiedź mija się z prawdą, ponieważ dziki na tym terenie wyrządzają naprawdę duże szkody i zostanie to udokumentowane w piśmie przygotowanym przez sołtysa Związek. Komisja zwraca się do burmistrza następującym wnioskiem załączonym.
Nie wiem. A sprawdź pismo.
Komisja wnioskuje o przybycie na posiedzenie komisji w dniu 14 maja 2014 roku pana Sławomira Kuro w celu udzielenia informacji na temat ochrony przeciwpożarowej na terenie gminy. Przygotowanie na 14 maja 2014 roku kompletu umów faktur związanych z wydatkami na promocję gminy, w tym zakup materiałów promocyjnych, publikacji własnych, zleconych mediom, dofinansowania, zakupy nagród, współorganizacja imprez w 2013 roku i w pierwszym kwartale 2014 roku, udzielenie informacji ilu pracowników, w tym osoby na zlecenie, było związanych bezpośrednio lub pośrednio z realizowaniem zadań związanych z promocją i jaki był łączny koszt ich wynagrodzeń w 2013 roku.
To co? Tak.
Oddelegowanie pracownika merytorycznego, który w dniach 14-16 bieżącego roku będzie mógł udzielić informacji i dostarczyć wnioskowane dokumenty, również te, o które komisja wystąpi w trakcie kontroli. Termin kolejnego posiedzenia ustalono na 14 maja, godzina 8:30. Na tym
Czy macie koledzy jakieś uwagi?
Nie, tylko rzucę sobie okiem.
To tego, to rozumiem, że protokół został przyjęty.
Może sekundkę.
Po komisji
Sobie.
rewizyjnej później przystąpimy do kontroli. Tutaj koledzy odnośnie tego, tych pism, co były w Jasienicy, doszła do mnie informacja, że tam są jakieś zastrzeżenia, że zostają opublikowane jakieś tam sprawy, które powinny być zapisane w nagraniu. Mnie się wydaje, że te pisma, które wpłynęły, one były oficjalnie podpisane przez te panie i myślę, że tam nie było takiego obowiązku, żeby zatajnić te. Także teraz tutaj uwaga taka.
Ale to nie do nas skierowane jest.
Także tutaj myślę, że tutaj prośba do panów informatyków, żeby jeśli przesłuchują posiedzenia komisji, i gdzieś może być naruszenie danych osobowych, to żeby jednak zamaskowali te nazwiska, które padają, żeby osoby, które czują się pokrzywdzone czy w jakiś sposób urażone, żeby...
Ale do jakiej osoby? O jakie osoby chodzi?
Słucham? No bo tam zdaje się, że pani dyrektor ze szkoły miała jakieś uwagi do pana przewodniczącego rady. Skierowała, że na komisji rewizyjnej właśnie padły.
To pani dyrektor nie wie, że posiedzenia komisji są jawne?
Ale że nazwiska?
Tak, że to, no, że nie powinno być, temat nie powinien być poruszany przy kamerze.
No to należało w piśmie raz, żeby w piśmie było zastrzeżone, to wtedy tak, no a tak to...
Wydaje mi się, że dobro dzieci to jest chyba tutaj ważniejsze niż jakieś ambicjonalne, czy jakieś, nie wiem, co to ma na celu. Ja zresztą nie rozmawiałem z panią dyrektor, także nie chciałbym tutaj na ten temat się na razie wypowiadać. Jeśli będzie nam cokolwiek wiadomo więcej, to będziemy na ten temat mówić, ale prośba do panów informatyków, żeby ewentualnie jak padają nazwiska, to żeby to było maskowane przez ten charakterystyczny dźwięk titit. Robert, bardzo proszę, tu pan Pióro nam. Przechodzimy do następnego punktu posiedzenia. Informacja o ochronie przeciwpożarowej na terenie gminy.
Pismo od pana Sławomira Pióra, podinspektora do spraw obronności i zarządzania kryzysowego Urzędu Miejskiego w Tłuszczu, do przewodniczącego Komisji Rewizyjnej. Szanowny Panie Przewodniczący, w nawiązaniu do wniosku z posiedzenia Komisji w dniu 5 maja chciałbym podziękować za zainteresowanie jednym z aspektów szeroko rozumianego bezpieczeństwa mieszkańców gminy, jakim jest ochrona przeciwpożarowa. Jednocześnie pragnę przeprosić, iż z przyczyn ode mnie niezależnych nie mogę przedstawić tego problemu osobiście. W związku z powyższym zwracam się do Pana o przedstawienie zebranych danych pozostałym członkom komisji. W okresie od 1 stycznia 14 do 8 maja 14 na terenie gminy Tłuszcz zaistniało 87 pożarów, w tym 79 małych i 14 średnich. Dla porównania załącznik nr 1 do niniejszego pisma zawiera zestawienie pożarów zaistniałych na terenie pozostałych gmin powiatu. Według danych Państwowej Straży Pożarnej miejscami szczególnie zagrożonymi pożarem na terenie gminy Tłuszcz są nieużytkowane tereny rolnicze, 61 zdarzeń, gdzie w większości przypadków przyczyną interwencji było wypalanie traw. W okresie od marca do kwietnia na terenie gminy przy czynnym udziale m.in. Państwowej Straży Pożarnej oraz Ochotniczych Straży Pożarnych prowadzone były działania prewencyjne w ramach akcji Nie dla wypalania traw na Mazowszu. W ramach akcji w szkołach prowadzone były zajęcia edukacyjne, na terenie gminy rozwieszono blisko 200 plakatów. W obiektach mieszkalnych wystąpiło 8 pożarów, 6 w jednorodzinnych, 1 w wielorodzinnym i 1 w innym mieszkalnym. Jedna interwencja dotyczyła pożaru w obiekcie handlowo-usługowym, dwie pożarów samochodów osobowych. Pozostałe interwencje dotyczyły pożarów trawników, trawy na terenach nierolniczych, np. poboczy dróg, jak również pożarów śmietników. Na terenie gminy funkcjonuje 6 ochotniczych straży pożarnych w Tłuszczu, Jasienicy, Chrzęsnym, Miąsem, Kozłach, Dzięciołach. Wyposażone są one w sprzęt umożliwiający sprawne prowadzenie akcji ratowniczo-gaśniczej. Niemniej sprzęt w trakcie akcji ulega zużyciu i należy jako jeden z priorytetów uznać Systematyczne modernizowanie i zastępowanie starego sprzętu nowym. Właściwy sprzęt daje możliwość sprawnego prowadzenia akcji, ale przede wszystkim zapewnia komfort i bezpieczeństwo osobom biorącym w nim udział. Jak wszędzie czynnik ludzki ma największe znaczenie, dlatego w tym miejscu należy złożyć szczególny hołd osobom, które bezinteresownie i oddanie niosą pomoc osobom w sytuacjach zagrożenia pożarem i nie tylko. Druhowie z OSP są osobami silnie zmotywowanymi i nie są to tylko puste słowa. Potwierdzeniem tego faktu niech będzie zestawienie, które dołączam jako załącznik numer 2. Wynika z niego, iż tylko w jednym przypadku nie nastąpił wyjazd do akcji po otrzymaniu sygnału i jest on całkowicie usprawiedliwiony, gdyż w tym czasie uczestniczyli w innym zdarzeniu. Ponadto na terenie Tłuszcza przy ulicy Wiejskiej ma siedzibę filia JRG PSP w Wołominie. Dla zapewnienia bezpieczeństwa przeciwpożarowego mieszkańcom gminy Tłuszcz poza zaangażowaniem osób niezbędne są odpowiednie środki finansowe. Dlatego też pozwolę sobie przedstawić stopień realizacji środków przewidzianych w budżecie dla Ochotniczych Straży Pożarnych na dzień 9 maja 2014. Z ogólnej kwoty w dziale przewidzianym na OSP w 2014 roku 250 tysięcy złotych, 250 tysięcy, przepraszam, 520 zł, zostało wydanych 51 440 zł, co stanowi 20,5%. W paragrafie przeznaczonym na zakup materiałów OSP przeznaczono środki w wysokości w chwili obecnej poczyniono zakupy na łączną kwotę 20 tysięcy, tu kwota nie ten, no coś umknęło, ale mamy, że kwota na łączną kwotę 20 431 zł, co stanowi 20,4% przewidzianych środków. Koszt akcji gaśniczo-ratunkowych oraz szkoleń wyniósł 7,5 tysiąca złotych, zaokrąglam oczywiście, co stanowi 15% całości przewidzianych środków w budżecie. W chwili obecnej tylko 30% jednostek OSP przekazało rozliczenia akcji gaśniczo-ratunkowych i szkoleń w 2014 roku. W związku z tym planuję, że kwota w najbliższym okresie znacząco wzrośnie. Pozostałe wydatki z paragrafu budżetu OSP kształtują się w przedziale 17,6 do 39,5% środków przewidzianych na 2014 rok. Z poważaniem podinspektor do spraw obronności Sławomir Pióro.
Trzeba przyznać, że pan tutaj podinspektor bardzo, bardzo dobrze zrobił to sprawozdanie konkretnie na temat, bez zbędnego jakiegoś tam lania wody.
Można, panie przewodniczący?
Bardzo dobre sprawozdanie, krótkie i na temat.
Mhm.
Także koledzy, jak tam chcecie te załączniki sobie zerknąć, to bardzo proszę w międzyczasie. I teraz byśmy przeszli do następnego punktu, te sprawy bieżące. Tu wpłynęły do komisji dwa pisma. To jest Warszawa, 17 kwietnia, Wojewódzki Zarząd Melioracji i Urządzeń Wodnych w Warszawie. To jest grupa inicjatywna Jasienica.
To jest, dotyczy mostu na rzece Cienkiej
Pamiętacie, mieliście taką informację, że zostało wystosowane pismo i odpowiedź na
w miejscowości Jasienica, gmina Tłuszcz. Wojewódzki Zarząd Melioracji i Urządzeń Wodnych w Warszawie, oddział w Warszawie, w odpowiedzi na pismo z dnia 9 kwietnia 2014 roku informuje, że przewiduje na ten rok wykonanie remontu przedmiotowego mostu, jeżeli nie wystąpią przeszkody natury prawnej. Podpisał pan dyrektor oddziału, magister inżynier Marek Pokorski.
To ostatnie zdanie może się okazać kluczowe tutaj w tej sprawie. To na pewno kolega radny zwrócił uwagę, że jak nie wystąpią przeszkody prawne, tak?
Jak nie są.
Natury prawnej.
No i to mnie mocno zaniepokoiło, ale no.
Ale jak wystąpi. No nie no, to.
A jakie przeszkody natury prawnej mogą wystąpić?
Własność gruntu? Może być własność gruntu?
No okaże się znowu, że jest jakaś budowla, wiecie, to jak to się u nas w Tłuszczu ostatnio nielegalna i
<clears throat> Nie no, własność gruntu to raczej nie, bo jest...
Nie, ale to no pas nad aha, wiem.
będzie trzeba ją zmienić, no.
No,
No.
Rozumiem.
Oni mają za...
Wiem, wiem.
miejmy nadzieję, że nie będzie żadnych przeszkód prawnych i ten most, remont mostu zostanie dokonany.
Tutaj to remont mostu to trudno nazwać remontem też, bo tego
Następne.
Bo tego remontu
mostu nie ma.
Budowa.
Nie wiem jak to, czy to ten, co pisał, wie, że tego mostu nie ma, czy oni go zabrali do remontu i go przywiozą z powrotem, nie wiem, no.
To budowa, nie remont. Pan dyrektor?
Tak to wygląda.
To znaczy
Ale to nie było co remontować, bo to była jedna wielka betonowa płyta.
dobrze, na komisji rolnej był pan Makieła z tego wojewódzkiego zarządu
Ale może został.
Mhm.
melioracji. No i on właśnie powiedział, że jeżeli nie wystąpią właśnie te okoliczności, że ktoś będzie się upominał o jakieś tam, nie wiem, że na jego grunt wchodzi inwestycja, inwestor, no to na pewno to się obciągnie i będzie trzeba dodatkowe pozwolenia załatwiać. A jeżeli nikt się jakby, bo mają rozmawiać z tymi ludźmi, to trzeba by było właśnie podjąć uchwałę co do wykupu tego kawałka tego gruntu, żeby to faktycznie było w pasie drogi gminnej.
Wcześniej to zrobić.
A pan Makieła ma przed rzeką i za rzeką też jakieś część gruntu, nie? Nie samo koryto rzeki jest pana Makieły.
Pas nadbrzeżny.
No właśnie dlatego będą starali się z tymi mieszkańcami, którzy są właścicielami tego gruntu, no, rozmawiać. Żeby ktoś po prostu nie oprotestował w trakcie wydawania już decyzji.
To chyba chodzi o poszerzenie. Wjazd, zjazdu. Kolego, nie?
To co do tego mostu, no to chyba no, zapoznaliśmy się z tym pismem i czekamy.
No tam jak most był i sprzeciwów ci ludzie nie mieli, to chyba teraz też nie będą, ale nie wiem, no ja nie mogę odpowiadać
Tym bardziej, że wykazują potrzebę tego.
No właśnie o to chodzi.
Jeżeli się zgadza,
za właścicieli gruntu.
Tak, następne pismo, które wpłynęło, to jest już 9 maja 2014 roku.
Przewodniczący Rady Miejskiej w Tłuszczu. W związku z planowaną zmianą nazwy ulicy Szarych Szeregów w Tłuszczu oraz kilkoma propozycjami nazw ulic zwracam się z prośbą o zajęcie stanowiska w przedmiotowej sprawie oraz ewentualne własne propozycje nazwy. Zgodnie z artykułem 18 ust. 2 punkt 13 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, tu chodzi o drogi. Ten przepis jest podany i zgodnie z paragrafem 5 ust. 2 rozporządzenia ministra administracji i cyfryzacji z dnia 9 stycznia 2012 roku w sprawie ewidencji miejscowości, ulic i adresów, nazwa ulicy powinna pełnić przede wszystkim funkcje informacyjne i identyfikacyjne.
Nie? Widzisz tu Widzisz, nie?
Powinna być jednoznaczna i unikalna. Dwie nazwy ulic w dwóch sąsiadujących miejscowościach, to jest Tłuszcz i Wilczeniec, spowodowałyby wiele kłopotliwych sytuacji w przyszłości. Zaburzyłoby to również regularność numeracji porządkowej. W związku z powyższym zasadne jest nadanie nowej nazwy w Tłuszczu w momencie, gdy nie ma jeszcze nadanych numerów porządkowych. I teraz są tak, koledzy, propozycje nazw zaproponowane przez mieszkańców. Pierwsza, Bażancia. Druga, Bażantów. Trzecia, Porannej Rosy. Biorąc pod uwagę obecną nazwę, propozycje nazw zaproponowane przez tutejszy urząd to są Żołnierzy Wyklętych i Żołnierzy Nieznanych.
A jaka ulica jest?
Niezłomnych.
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 Nieznanych może.
Nieznanych.
Mogą być nieznani też.
To może oni źle przepisali, no.
To źle przepisali.
Ale mogą być nieznani.
Mogą być.
Mogą być nieznani, znaczy.
Także
To jeśli już by miała być taka nazwa, to nieznanego
Ale
proszę kolegów, tu jest, proszę kolegów, nie pomyliłem się, żołnierzy wyklętych i żołnierzy nieznanych.
żołnierza, to tak, nie? Dobrze. A takaż nowa formuła.
Bo tak żeście chórem krzyknęli, że zwątpiłem.
No, zareagowaliśmy, że coś dziwnego, no.
On się zląkł, że to on źle przeczytał.
No właśnie, i od razu
Bo jeśli już to nieznanego żołnierza powinno być, nie?
szkła grube, ale wiem, może trzeba jeszcze jakąś korektę zrobić. Z upoważnienia burmistrza podpisał pan sekretarz Tomasz Jusiński. Co koledzy na nazwy?
Znaczy,
ale
Proszę bardzo.
było?
Bażancia, bażantów
Po jaką ulicę chodzi?
powiem, że Komisja Rolna
Gdzie?
Tam, gdzie jest
Gdzie jest ta ulica?
wypowiedziała się za pierwszą zaproponowaną przez urząd, czyli
zaczyna się w Tłuszczu i kończy się na
przez urząd?
żołnierzy wyklętych.
Wilczeńcu.
Gdzie jest ta ulica?
Jednogłośnie.
Wilczeniec jest co innego, a Tłuszcz jest co innego.
Tylko że ja nie wiem, czy jeśli mieszkańcy życzą sobie taką nazwę, czy to nie jest ważniejsze wola mieszkańców, kolego.
A, tam na osiedlu przy cmentarzu.
Mhm.
Bo urząd, urzędnicy i my jesteśmy dla mieszkańców.
Tak, ale tam była na komisji zaproszona pani Wojtyra, która przygotowywała to pismo i powiedziała coś takiego, że
A można chwilę? A czemu szereg mogę zmieniać?
W tej części Wilczeńca tam jest chyba 10 czy ileś już budynków oddanych, natomiast tu w tej części po stronie od Bobrowej jest to przedłużenie.
Mhm, tak, my wiemy, gdzie to jest.
To jest tylko jedna posesja, która jeszcze w tej chwili nie jest chyba, nie ma nadanego numeru.
Nadany nie ma numeru, tak. Zgadza się. Wiemy, bo na ten temat było mówione.
W miejscowościach?
Także ten. Tam jest taka...
Ale przepraszam, bo ja coś może źle zrozumiałem. A dlaczego ma być zmieniana nazwa Szarych Szeregów? Czy tam tutaj i tu, i tu jest?
Dlatego, że ona jest...
Przez dwie miejscowości.
Ona przez dwie miejscowości
Przez
I tu, i tu jest.
idzie.
Tłuszcz i Wilczeńca przechodzi.
To jest ta, wiesz, zaraz tu przy cmentarzu.
Mhm. Ja wiem, tylko że...
To trzeba było...
Mhm.
No i chodzi o to, żeby potem korespondencja czy cokolwiek, żeby nie było.
Ale to jest propozycja mieszkańców Tłuszcza czy Wilczeńca?
Ale co? To jest w Tłuszczu zmiana nazwy.
Ale którzy mieszkańcy,
Ta w Tłuszczu, ta część, co nie zabudowana jest. Bo tam na Wilczeńcu już jest zabudowana.
którzy, chodzi o, pyta Mirek o to, czy mieszkańcy tej ulicy się tu wypowiadali o tym, że ta Bażancia, Bażantów porannej rosy, czy...
No jest tak napisane także tutaj, tak.
No ale jeżeli tam jest jedna tylko posesja, no to dziwne, że ktoś miał trzy propozycje, tak?
No ale są właściciele chyba pozostałych działek, prawda?
No to jest droga gminna.
Którzy mogą być zainteresowani.
A to jest droga gminna, więc tu akurat gmina może nadać.
Tak.
Znaczy, do wyłącznej kompetencji należy nadawanie nazw ulic przez Radę Gminy, a czy
No nie wiem jak to.
Mhm.
mieszkańcy sobie zażyczą jeszcze inne jakieś egzotyczne nazwy i tak Rada Gminy w drodze uchwały decyduje o nazwie.
No tak, tak.
Podejmują oczywiście.
Zgadza się.
Nawet gdyby wola nie było to zgodne z wolą mieszkańców, no tak się przyjęło, żeby jakoś
Nie są takie złe, ja to tylko mam jeden niepokój, bo w Tłuszczu jeszcze by znalazł pewnie jedną czy dwie ulice w centrum, które należałoby przemianować kiedy. Tylko to zawsze jest zamieszanie i opór, jak coś mieszkańcy nie są chętni
Tutaj można?
I koszta.
temu. Koszta.
Chociażby.
Ale znalazłoby się, bo ja nie wiem, czy chociaż jak tam jest Szary Szeregów, to obok Żołnierzy Wyklętych może być i okolica ładna, bo tak tam powiedział, że już jak robisz Żołnierzy Wyklętych, to zrobić i może tak bardziej.
Mhm.
A ta ulica jaką ma nawierzchnię?
Asfalt.
Asfalt, no to
Asfaltową.
Asfaltowo.
jeszcze. Bo najgorzej wiecie, jakie drużyny, jak ścieżka prowadzi grząska, wyboista i kręta i nadaje się, wiecie, takie jakieś szumną nazwę.
Bo nazwa zaproponowana przez mieszkańców, no na przykład ta poranna rosa,
porannej rosy.
no, romantyczna, ładna.
To jest według mnie poezyjna, nie?
No bo bażantów to tak, no nie wiem, no żeby potem nie było, żeby te bażanci czy tym
Nie, Bażantów to nie, to jest
Bażanca.
rodzaju, żeby
Bażancia jest poprawnie, chociaż brzmi dziwnie, ale jest poprawna, ale Bażantów to dziwnie.
bażanci.
A dlaczego Bobrowa jest?
No dobrze jest.
No to mieszkawali myśliwi. Także samo i, no, tak samo i
Bobrowa dobrze. No w Tłuszczu Bobrowa to powinna być.
Tutaj bażancia, tak?
myśliwi Bażancia.
Bażancia jest prawidłowo.
Albo żołnierze wyklętych.
Prawidłowo jest. Bażantów jest dziwnie, bo jak jest Bażantów, to tak jakby ktoś się zaraz będzie zastanawiał, czy to była drużyna piłkarska, czy te bażanty, czy ci bażanci.
U nas była propozycja na tego Witolda Pileckiego i zaprotestował właściciel działki, który mieszka przy ulicy Siedmiu Panienek.
Bażantów, ta końcówka jest taka, jak wiesz.
Ulica Bobrowa.
No nie wiem.
Tak już działka ulica Siedmiu Panienek.
Słuchajcie, to jaką byście proponowali tu koledzy? Darek.
No i opowiadam się za wyklętymi.
Tak?
Ja też.
Mirek?
Ja też.
Tak?
Wyklęci na pewno.
Tak, dlatego że
Kolega? Szotka?
No nie wiem jak tutaj.
Bażantów?
Nie, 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 nie.
Nie. Porannej rosy. Boso po porannej rosie.
No bo jakby były kuropatwy, to co by było kuropatków?
Kuropatwie.
Żartuję oczywiście, nie, kuropatw jeśli jest, nie, ale...
Ja logicznie, szarych szeregów i żołnierzy wyklętych ciąg taki będzie.
No to pasuje, pasuje.
Tak, myślę, tak, pasuje.
To pasuje.
Czyli komisja proponuje żołnierzy wyklętych.
No to znów wylatujemy przed orkiestrę, że co, że my narzucamy nazwę nie mieszkańcy?
Ale jak to jest droga gminna,
Nie narzucamy do wyboru.
Nie, do wyboru.
Sami macie zdecydować, którą wybieracie.
Proponuję.
Nie narzucacie. Wy nie proponujecie, tylko wybieracie.
Ja myślę, że tutaj żołnierzy wyklętych jest
Akceptujecie.
Uważam, że historia, tak, historia ich
nazwa godna upamiętnienia, historia.
Tym bardziej, że w gminie nie ma tych.
swego czasu pominęła więc to być należy, nie?
Tym bardziej, że słuchajcie, ta nazwa wcześniej była Szarych Szeregów, to
Tak, no logicznie.
Tak.
tak by, prawda?
No.
Tak, panie przewodniczący.
Myślę, że mieszkańcy się
historycznie, tematycznie.
Wcześniej była?
Temat.
Nie, szarych szeregów.
Teraz jest Szarych Szeregów.
teraz i będzie zmienione na
Teraz. Ale na danym odcinku.
w Tłuszczu.
W Tłuszczu.
W Tłuszczu.
A tam dalej zostanie.
Zostanie Szarych Szeregów.
Tak, tak.
Tak, tam zostaje.
No i będzie taki ciąg żołnierzy wyklętych.
No to właśnie to pierwsza propozycja chyba jaka jest tutaj po tym?
Szarych Szeregów pasuje.
Żołnierzy Wyklętych i żołnierzy Nieznanych.
I szarych.
Taką propozycję
Ta druga to jest taka, wiecie.
No taka ta pierwsza, tak.
tutejszy urząd. Także ta pierwsza. Żołnierze Wyklętych.
Ktoś miał zły dzień, jak to
Pierwsza chyba, tak.
Dobrze.
pisał.
Podzielamy
Także
Tak.
To jest za pierwszy.
przewodniczącego pogląd.
koledzy, sprawy bieżące już mamy. Teraz tak, na komisję na 21 to poprosimy panią skarbnik. To już był ten wniosek, ale to żeby pani Bożeno prośba, żeby przypomnieć pani skarbnik, żeby przybyła. I to zapoznalibyśmy się z wykonaniem budżetu i tymi sprawami pozostałymi. Proponuję zamknąć już posiedzenie komisji, koledzy.
Ja jeszcze panie Wiejski.
Tak, proszę bardzo, kolega Sasin.
Tak. Ja tak nieoficjalnie zwracam się do kolegów członków komisji, tak jak podjęta była uchwała, żeby część przeznaczyć na chór Lux Mea dla pań. Panowie są obrażeni i proszą
Koresponduje?
Dla pań?
prezes
Koresponduje?
O ubiory, tak?
o ubiory dla sopranów i basów.
Kolega mówi o ubiorach.
Bardzo proszę, prezes rozważy z dyrygentem tą sprawę, stosowne pismo i zwraca się do kolegów
A co a pozostałe?
Pozostałe?
Pozostałe, no to już to, co było na radzie, na sesji. Także panie już mają zapewnione to przesunięcie, co było.
Czyli za mało przesunęliśmy?
No, jest 46 osób w chórze.
Czy się powiększyły?
Nie, ale to były pominięte basy i tenory pominięte były.
Ubrania. Chodzi, kolega Sasin
Ubrane.
Bo jak...
wnosi o wsparcie,
Krótko i na temat.
Ja rozumiem, rozumiem.
no, żeby...
Ja nie wiem, jak zapisać, bo nie wiem, o co chodzi. To jest wniosek?
No, kolega apeluje,
Pan prezes Sasin prosi o to, żeby Rada
Apeluję, a przygotuje wniosek prezes chóru Lux
żeby wziąć pod uwagę
znalazła środki, czy tam ten na
Mhm.
Ścierkę zrobiłem.
stroje
Dla soprano.
Dla sopranów i basów.
i
Przepraszam, dla basów i tenorów.
dla członków chóru, no.
Czyli dla mężczyzn.
dla członków chóru, już nie określaj basów, tenorów i tym podobnych.
Chóru. Nie, członków chóru to...
Członków chóru rodzaju męskiego.
Albo pci męski.
Oj, <laughs>
Nie, bo są najbliższe występy. Jest konkurs w Ząbkach taki ogólnopolski, potem mamy Dni Tłuszcza, no i wiele uroczystości, a to taka
nie no.
A, panie prezesie, ale to ja mam wrażenie, tak wyczuwam taki lekki emocjonalny szantaż, bo jak nie ubierzemy tych basów, to nam cienko zaśpiewają.
szarzyzna, która
<laughs> Tadeusz, nie to.
Czy jest jeden, czy jest dwóch, to i tak dobrze śpiewają.
Posłuchajcie, no nie podlega dyskusji, że dobrze by było, żeby ten nasz chór, ponieważ promuje gminę, tak żeby wyglądał
Bo ja chciałem coś pokazać.
Teraz wszyscy są za.
ładnie, żebyśmy się nie wstydzili.
No, dziękuję bardzo.
Wtedy
Także
A czy
ledwo nam się udało
jak
jest nabór
te dwa
najbardziej
prowadzony do chóru?
przepchać.
kolega ma rację.
Proszę?
Nabór czy jest prowadzony?
Czyli co?
I o już.
Tak, no.
Komisja popiera, tak?
Mirek?
Popiera wniosek kolegi, jak najbardziej wskazane, żeby ten chór wyglądał ładnie.
Prosimy. Jak najbardziej. Nie,
Trzeba z promocji czy coś wziąć i już.
Także nie ma już żadnych tych, to koledzy my będziemy już teraz przystępować do
Nie mam. Zamykamy.
Dobrze, do kontroli, tak?
kontroli. Zamykam posiedzenie Komisji Rewizyjnej.